Witam Państwa serdecznie, Hanna Grosfeld-Buda i dzisiaj kolejna rozmowa z kolejną kandydatką z Niemiec. Dzisiaj naszą, naszą gościnią będzie Malwina Koman-Wysmolek. Dzień dobry, Malwino.
Dzień dobry, Hanno.
Naprawdę, co za piękne imię.
Bardzo dziękuję.
Malwina, pracujesz jako nauczycielka w szkole specjalnej z, dzie- z dziećmi z autyzmem i myślę, że nasi widzowie chętnie chcieliby się dowiedzieć, czy istnieje przed szóstym rokiem życia jakiś znak szczególny, który mógłby rodzica pokierować w stronę myśli, że jego dziecko jest może dzieckiem autystycznym.
Bardzo wcześnie na pewno nie, na pewno to też nie jest rolą rodziców, żeby stawiać diagnozę, coś tam może zaniepokoić. Spektrum autyzmu jest również bardzo szerokie i czasem ciężko je zdiagnozować, ale takimi, takimi wczesnymi oznakami mo- może być brak kontaktu wzrokowego z rodzicami, brak rozwoju mowy, brak ogólnych takich potrzeb kontaktu z innymi ludźmi, takich socjalnych, ale absolutnie nie musi to oznaczać, że są tam jakieś problemy i że jest to na pewno spektrum autyzmu. Wcale nie musi tak być.
Czy to jest dość, diagnoza a autyzmu jest dość skomplikowaną diagnozą?
Jak najbardziej.
Mhm. A w jakim wieku najczęściej można diagnozować dzieci?
Najczęściej diagnozowane są dzieci w okolicach szóstego roku życia.
Okej. Masz na Facebooku grupę y, y, facebookową Hanowerowe Mamy i jest to grupa, która jest duża, bo liczy dwa tysiące pięćset czterdzieści członkiń i na tej grupie się bardzo dużo dzieje. To znaczy rozmawiacie, są jakieś spotkania, wymiany poglądów, dyskusje. O czym tak panie rozmawiają na tej grupie?
O najróżniejszych rzeczach, od tematów matczynych po kobiece, przez różnego rodzaju e, polonijne zapytania, czyli e, m, świeżo zjechane e, rodziny tutaj do nas, do Hanoweru, do Niemiec, do regionu, um, mają przeróżne pytania o pracę, o pomoc socjalną, o przedszkola, szkoły um, i tutaj staramy się wspólnie jakby utrzymywać się w takim dialogu i, i pomagać sobie, um, ale są tam też najzwyklejsze rozmowy o wszystkim i o niczym.
Ale czy to jest, rozumiem, też taki polonijny punkt informacyjny dla kobiet, tak?
Tak, jak najbardziej, ale nie nazwałabym tego oficjalnym punktem jakimś takim. E, oczywiście są tam jak najbardziej informacje s- s- sprawdzone, natomiast w Hanowerze działa tych organizacji polonijnych troszkę więcej i, że tak powiem, wspieramy się wspólnie i e, pomagamy sobie, jeżeli jest taka potrzeba, żeby kogoś do kolejnej organizacji na przykład e, odesłać do na przykład Polonii Han- Hanower po informację, to na przykład na naszej grupie ktoś potrzebujący taką informację dostanie, żeby pod dany telefon czy do danej osoby z organizacji polonijnej się zgłosić.
Rozumiem. Rozumiem, bo takie punkty informacyjne są oczywiście bardzo przydatne dla osób, które dopiero co przyjechały i nie potrafią się zorientować w różnych prawach i obowiązkach, tak, i ich konsekwencjach.
Jak najbardziej.
Ale tym też się zajmujecie, to znaczy ta grupa też mhm, jest w stanie przyjąć nowe członkinie w ten sposób.
Tak. Jak najbardziej, zdecydowanie.
W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyprowadziłaś, można tak powiedzieć, na ulicę polskie kobiety w Hanowerze na znak y, bycia sprzymierze-, sprzymierzonym z protestującymi wówczas kobietami w Polsce. Czy to jest tak, że Polki na obczyźnie, Polki w Niemczech bardzo chętnie przyłączają się do takich akcji i żyją tym, co się wydarza, w, co przydarza się kobietom w Polsce?
Um, odzew był bardzo duży, bardzo dużo z nas wzięło udział w tym marszu w, w Hanowerze. Nagrałyśmy też takie wideo, to wideo też poszło w świat e, odnośnie e, strajku kobiet. Um, jak najbardziej e, dziewczyny a, a, aktywnie biorą udział i, i, i e, wspierają e, nasze siostry w Polsce.
Ja rozumiem, ale czy, czy, yy, czy to bardzo żyje wśród kobiet w Niemczech? Bo, yy, bo tych grup takich wspierających właśnie polskie kobiety również są takie w Holandii, są też w innych krajach, ale czy to jest tak, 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 tak bardzo tym żyjecie, czy, no, czy jest to po prostu taka akcja, którą uważacie, że jest moralnie potrzebna?
Myślę, że po części i tak, i tak. W jakimś tam stopniu się identyfikujemy. Wiadomo, jeżeli ktoś mieszka długo, dużo, za, długo lat za granicą i bezpośrednio te problemy ich nie, nie dotyczy, to może troszeczkę jest inne podejście niż kobiet, które mieszkają w Polsce bezpośrednio i bezpośrednio ich dotyczy ten problem. Natomiast mm, podejrzewam, że każda z nas ma siostrę, przyjaciółkę, mamę, ciocię, kuzynkę w Polsce i gdzieś tam ta nić e, takiej bezpośredniości zawsze jest.
Tak, bo to jest, tym bardziej, że jak mieszkamy na zachodzie, to dla nas to się wydaje no, rzeczą tak oczywistą, że, no, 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 że strasznie nam żal polskich kobiet, prawda? Że jednak przechodzą przez takie, no nazwijmy to piekło, tak jak same to nazywają.
Hmm.
Wspierasz przeróżne akcje charytatywne. I teraz chciałam Cię zapytać, która z akcji, które przeprowadziłaś na dużą skalę, o ile wiem, była akcją najtrudniejszą? Czy akcja zbiórki na rzecz uchodźców ukraińskich, czy y, akcja zbiórki na rzecz dzieci na oddziale onkologicznym w szpitalu w Hanowerze, czy też y, zbiórka na rzecz powodzian?
Szczerze powiedziawszy, Nie powiem, żeby któraś była najtrudniejsza, bo ja się bardzo cieszę, że za każdym razem, kiedy jakiś tam apel z mojej strony pada na, bo ja się komunikuję głównie przez grupę naszą, i jeżeli mój apel jakiś pada o pomoc w jakiejś takiej um, akcji, jest ogromny zawsze odzew od dziewczyn z Hanoweru, przeogromny. One angażują też społeczność niemiecką do tego i robi się taki, taki naprawdę ogromny, ogromny odzew yy, i te pomocowe działania są takie naprawdę z rozmachem.
Ach tak. Ale to jest bardzo ciekawe, co mówisz, że, że robicie to wspólnie z, Niem- z Niemkami, z Niemcami w ogóle.
Tak, tak. Udaje nam się nawiązywać kontakty w taki sposób i to znaczy w taki sposób. Przez te nasze akcje, no zawsze, zawsze jest tak, że w mniejszym lub większym stopniu, bo też zależy od, od tego, co robimy, dołączają się do nas również Niemcy i prywatni ludzie, i ludzie, którzy prowadzą jakieś działalności również.
No ale to jest niesamowite, bo w sumie jest to e, taki sztandarowy przykład integracji właśnie, nie? Że, że powiedzmy wasza społeczność polonijna jest w stanie na tyle, jest na tyle zintegrowana, że jest w stanie wspólnie podjąć taką akcję charytatywną.
No tak było w przypadku na przykład e, pomocy dla e, Ukrainy. E, To była taka bardzo, bardzo szybka akcja z mojej strony, totalnie spontaniczna. E, Pojawił się apel na hanowerowych mamach, e, właśnie odnośnie tego, to był dzień po wybuchu wojny, że potrzebowalibyśmy zebrać takie najpotrzebniejsze rzeczy i powiem szczerze, w przeciągu chyba sześciu godzin załadowaliśmy całego tira,
Niesamowite.
bo dziewczyny z całego regionu zwoziły rzeczy i po prostu w międzyczasie załatwiałyśmy też jakiegoś pana, który wracał skądś z Belgii bodajże ciężarówką, dał nam znać, że jedzie pusty, weźmie te rzeczy. Tutaj żeśmy go obdarzyły jakimś takim zaufaniem, no bo w zasadzie mm, to był po prostu pan, ale faktycznie on wziął te rzeczy, dowiózł te rzeczy, że tak powiem, udowodnił nam później, że chociaż powiem szczerze, że w trakcie tej akcji nikt nie myślał, jakoś tak byliśmy w takim amoku, żeby pomóc, żeby coś zrobić.
No tak.
No i później już to się tak potoczyło e, z coraz większym rozmachem. E, Przez dwa tygodnie naprawdę praktycznie co drugi dzień jechał ogromny transport i to były transporty po dwa, trzy tiry. I tu już dołączyły się firmy z Niemiec, dołączyli się prywatni ludzie z Niemiec. Dziewczyny od nas na przykład pojechały całkiem na granicę gotować zupę tam dla uchodźców. Także akurat udało nam się tak bardzo mocno to zorganizować. Ogrom, ogrom pracy innych ludzi, znaczy wszystkich ludzi, którzy brali w tym udział, taki fizyczny, mentalny.
Fajne to było.
Ale to tak na dużą skalę zorganizowane.
Tak, na bardzo dużą skalę. Notabene jeszcze akurat wczoraj byłam na spotkaniu z panem burmistrzem Hanoweru. Właśnie zostałam zaproszona jako osoba, która tam specjalną pomoc dla, dla, dla uchodźców zorganizowana, czego byłam, z czego byłam szczerze powiedziawszy bardzo zdziwiona, bo nawet nie wiedziałam, że to gdzieś tam aż tak daleko poszło, że główny burmistrz Hanoweru o tym wiedział. No ale też wiadomo, są osoby od nas z Polonii, z Hanoweru, które również były na tym spotkaniu, które tu również kawał dobrej roboty od, odstawiły i w dalszym ciągu pomagają.
No bardzo to gratuluję, bo to są takie no bardzo ważne akcje, prawda? Nawet jeżeli są, e, e, zdarzają się tylko raz, ale są one ważne. Ale też rozumiem, że pomagasz, no to już po części o tym mówiłyśmy, no ale to trochę w inny sposób zapytam, pomagasz też rodzinom polskim? Czy tam doradzasz im, pomagasz w jakiś sposób? Czy to dotyczy też rodzin ukraińskich?
Um, nie. Powiem szczerze, ja już nie jestem, w, znaczy może bym była, ale no jeszcze chciałabym zostawić jakąś swoją sferę dla swojej rodziny i dla siebie samej. Natomiast mamy tutaj w Polonii Hanowerskiej pana Józka, który jest przedstawicielem Polskiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i on bezpośrednio działa i pomaga bezpośrednio rodzinom z Ukrainy i on naprawdę...
A sporo macie tych rodzin, w ogóle uchodźców z Ukrainy w Hanowerze?
Ja wczoraj z nim rozmawiałam i mówił, że część już z tych ludzi zaczęło pomalutku wracać, bądź wracają do Polski, ale on przez długi okres czasu sprowadzał naprawdę rodziny z samego epicentrum tego, co tam się działo i to były bardzo poszkodowane rodziny i, i mentalnie, i fizycznie, i psychicznie. On załatwiał im mieszkania, wszelakie wsparcie, naprawdę i nie tylko zostawiał ich później tam, rozwoził po tych rodzinach, natomiast on ty-, tygodniami jeździł, odwiedzał, sprawdzał, dopytywał, co trzeba, także naprawdę wspaniały człowiek.
Tak, czyli to no w ogóle mają ci uchodźcy wspaniałe przyjęcie, trzeba przyznać, prawda?
Jak najbardziej.
Malwino, a powiedz mi taką rzecz, jak, bo mieszkasz w Niemczech już jak długo?
jedenaście lat chyba, dwanaście będzie za jakiś czas.
jedenaście dwanaście lat. No to już um, jakoś ich mądrości, ich mentalności, <clears throat> przepraszam, się nauczyłaś. Um, powiedz mi, jaka cecha Niemców ci, ci najbardziej odpowiada, jakoś tak wzbogaciła e, twój światopogląd?
To jest bardzo trudne pytanie,
<laughs> No, takie trochę...
bo ja się, mnie jest bardzo ciężko się utożsamiać z niemiecką mentalnością. <laughs> E, Ciężko mi się do pewnych rzeczy, które ich charakteryzują, dopasować. Um, ale pozytywnie y, chyba odbieram zawsze to, że um, ogólnie, chociaż po tylu latach uważam, że to jest trochę udawane, ale ogólnie są zadowoleni i uśmiechnięci i um,
Mm.
chyba to. Aczkolwiek nie jestem do końca przekonana, czy jest to, to jest pewnego rodzaju poza, żeby nikogo, żeby siebie ani nikogo nie obarczać może tym, że och, dziś mam zły dzień, och, dziś mam to, to to jest całkiem fajne i chyba ja trochę się od nich tego nauczyłam, że nawet jak mam zły dzień, to nie wszyscy muszą o tym wiedzieć.
Tak, to jest taka trochę konwencja, prawda? Taki, tak, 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 taka konwencja społeczna, że nie mówimy o, o rzeczach złych, negatywnych, bolesnych.
Ta, chyba tak. Mhm.
To samo jest w Holandii. A my, Polacy, odbieramy to jako nieszczere, prawda?
Tak, tak.
Bo my jak się spotykamy, no to no co u ciebie słychać?
Mhm.
A daj spokój, wczoraj łeb mnie bolał.
Dokładnie, my mamy taką tendencję do narzekania.
<laughs> Tego nie usłyszymy od Niemca, nie usłyszymy od Holendra.
Nie.
I chyba od Anglika, nie wiem. Tak, to jest ta różnica. Jak odbierasz właściwie y, życie czy współpracę Polonii w ogóle w Niemczech?
No uważam, że polonijne, um, Polonia w Niemczech ogólnie jest bardzo rozbudowana, to wynika też y, prawdopodobnie z faktu, że jest tutaj ona ogromna, to jest chyba największa, y, chyba zaraz po tureckiej, zdaje się, taka mniejszość narodowa. Y, I wydaje mi się, nie chciałabym tutaj nadużyć y, jakichś zastosować, wydaje mi się, że w ostateczności działa to wszystko fajnie, ale znam też takie przysłowie, że najgorzej e, prosić o pomoc e, mm, swojego e, brata z Polski za granicą.
Aha, rozumiem.
E, także,
Rozumiem, do czego pijesz.
także słyszałam też takie rzeczy, aczkolwiek ja muszę powiedzieć, że ja się z tym nie spotkałam osobiście. W sensie mnie nigdy um, żaden e, Polak nic złego nie zrobił.
<laughs> A ja tak. A ja tak i mogę potwierdzić. I to wielokrotnie. No jakoś tak y, się zdarza, że, że jesteśmy, tak jak Norwid powiedział, wspaniałym narodem, ale beznadziejnym społeczeństwem.
Chyba tak. Chyba to jest właśnie, um, jako społeczność gdzieś tam zawodzimy, ale niejednokrotnie się też przekonałam, że jeżeli są to sytuacje kryzysowe, to rzadko który naród się potrafi tak zjednoczyć.
No to, to właśnie, jak mamy wspólnego wroga, to nagle no, jesteśmy w ogóle wspaniałym narodem, bo, bo, bo tak jest, ale jesteśmy bardzo zawistni i zazdrośni. Gdybyśmy się tego oduczyli, no to byśmy byli zupełnie mega, super, najfajniejsi.
Tak myślę.
Dobrze, już mm, tak nam się powolutku czas kończy, ale gdybyś mogła mi powiedzieć taką rzecz. Gdybyś stanęła w sytuacji takiej, że musisz wyjechać z Niemiec, nie możesz wrócić do Polski, to do jakiego kraju byś pojechała?
Do Norwegii.
A dlaczego?
Dlatego, że ja jestem um, zakochana w norweskich fiordach, w norweskiej przyrodzie. Ogólnie jestem takim typem trochę odludka i bardzo lubię naturę. E, w Norwegii akurat ostatnio byliśmy um, z mężem na e, naszą dziesiątą rocznicę ślubu i mogłabym tam wracać i wracać i chyba mogłabym tam zamieszkać.
Nartach?
Chociaż nie wiem, jak się mieszka, ale jest tam tak przepięknie i naprawdę do szpiku kości natura przeszywa człowieka.
Tak? Jeździsz na nartach?
Na biegówkę.
Na, bieg- na biegowych. No tak, to tam, tam, ma, tam, tam jest pole do popisu.
Jest. Jest.
Na koniec zapytam, jakaś taka mądrość życiowa, jakieś takie motto, które ci przyświeca, któremu hołdujesz.
Um,
<laughs> No tak, bo to jest tak, no, ni z gruszki, ni z pietruszki.
trudne to pytanie jest.
Na...
<laughs> Nie, to nie jest ni z gruszki, ni z pietruszki, ale tak nie chciałabym e, jakoś to brzydko ująć słowa, ale chyba moim takim mottem życiowym jest, żeby mm, realizować swoje potrzeby, e, nie szkodzić innym ludziom, myśleć o sobie i o innych, żeby zawsze gdzieś ta równowaga była e, i żeby robić dobre, dobre rzeczy, jak się nie wie, co się robi, co, co, co ma się zrobić, to najlepiej robić dobro.
<laughs> Właśnie. Zgadzam się zupełnie z wszystkimi składnikami, które, które tutaj wymieniłaś. Także dziękuję Ci, Malwino, za, za, za rozmowę, za obecność.
Ja również bardzo dziękuję.
Gratuluję nominacji do o, tego plebiscytu osobowości polonijnej roku dwa tysiące dwudziestego drugiego w Rzymie i życzę powodzenia.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie.
<laughs> Dziękuję bardzo. A ja się z Państwem już żegnam. Dziękuję za uwagę. Dzisiejszym gościem była pani Malwina Koman-Wysmołek z Niemiec. Do zobaczenia.